Witajcie. W dzisiejszym filmie rozwiążemy zadanie pochodzące ze zbioru zadań Oficyny Edukacyjnej Krzysztofa Pazdro, klasa druga, poziom rozszerzony. Zadanie to pochodzi z rozdziału trzeciego funkcja kwadratowa i dotyczy tematu równania i nierówności kwadratowe z parametrem. Zaczynajmy. Zadanie trzy dwieście sześćdziesiąt sześć. Wyznacz wszystkie wartości parametru p, gdzie p należy do zbioru liczb rzeczywistych, dla których każde z dwóch rozwiązań równania, mamy tutaj równanie, jest mniejsze od p. Ok, dobrze, wyciągniemy to równanie na zewnątrz. Dobra, pojawiło się jakieś równanie z niewiadomą x i z parametrem p. Czyli wyznaczymy najpierw dziedzinę na niewiadomą x oraz na parametr. Dziedzina na niewiadomą x, tutaj mamy podnoszenie x do kwadratu i mnożenie przez liczbę. Na działanie potęgowania i mnożenia nie ma żadnych ograniczeń, czyli dziedziną dla x jest zbiór liczb rzeczywistych i dziedzina na parametr p. Tutaj mamy jaką sytuację mnożenie parametru p przez dwa, a tutaj dodawanie. Na działania mnożenia, dodawania nie ma żadnych ograniczeń, czyli również mamy zbiór liczb rzeczywistych. To tak formalnie na sam początek. Ok, mamy wyznaczyć wszystkie wartości parametru p, dla których każde z dwóch rozwiązań równania jest mniejsze od p. Ok, musimy rozpoznać typ równania. Nie wiadomo, tutaj występuje w potędze drugiej, jest to maksymalna potęga, czyli równanie jest kwadratowe. Od razu spiszemy współczynniki. Tutaj mamy współczynnik kierunkowy a równy jeden. Tutaj współczynnik b równy no minus i w nawiasie dwa p minus trzy oraz współczynnik c, który jest równy p. Gdzieś może na bok sobie od razu zrzucimy. Dobra. Ok. Mają być dwa rozwiązania tego równania. No, czyli jaki tutaj zestaw warunków stworzymy? No na pewno musi być tak, żeby, żebyśmy mieli do czynienia z równaniem kwadratowym, czyli współczynnik kierunkowy musi być różny od zera. Akurat w tym zadaniu nie ma to większego znaczenia, bo współczynnik kierunkowy jest równy jeden i nie zależy w żaden sposób od parametru p. Ale często jest właśnie sytuacja odwrotna, czyli ten współczynnik kierunkowy zależy w jakiś sposób od parametru p. No i wtedy też ten warunek należy rozważyć. Ok, zabezpieczyliśmy się na istnienie równania kwadratowego. Teraz musimy zabezpieczyć się na to, żeby były dwa różne rozwiązania, każde z dwóch rozwiązań. Tak? No, liczba rozwiązań równania kwadratowego zależy od delty, czyli delta musi być większa od zera. To jest taki naturalny drugi warunek. No i skoro mamy już równanie kwadratowe z dwoma różnymi rozwiązaniami, no to teraz warunek na same te rozwiązania. Każde z tych dwóch rozwiązań jest mniejsze od p. Czyli w języku matematycznym x jeden jest mniejsze od p i i x dwa jest mniejsze od p. Ok, mamy rozważać taki zestaw warunków. Podpiszemy je i będziemy zajmowali się każdym z nich z osobna. To znaczy będziemy tak chcieli przekształcić każdy z tych warunków, aby pojawił się parametr p, no bo on jest istotą tego zadania. Mamy wyznaczyć jakieś wartości parametru p. Dobrze, pierwszy warunek mówił nam, że współczynnik kierunkowy jest różny od zera, czyli a różny od zera. U nas współczynnik kierunkowy to jeden, jeden jest różny od zera, prawda? Czyli tutaj mamy p należy do r. Każdy, jest, każdy parametr p spowoduje to, że współczynnik kierunkowy jest różny od zera. Czyli tutaj w pierwszym miejscu. Dobra. Teraz drugi warunek, który mówi, że delta ma być większa od zera, czyli zabezpieczenie się, żeby były w ogóle jakieś dwa rozwiązania. Obliczamy deltę. Tylko całość podniesiemy do kwadratu oczywiście. No i tutaj chwila walki, obliczeń. Minus do kwadratu da i tak plus, a potem dwa p minus trzy do kwadratu. Tak, i tutaj z tyłu jeszcze się pałęta minus cztery p. Czyli delta będzie równa cztery p kwadrat minus szesnaście p plus dziewięć. Delta miała być większa od zera, to jest równoważne temu, że takie wyrażenie będzie większe od zera. Czyli cztery p kwadrat minus szesnaście p plus dziewięć jest większe od zera. Ok. Czyli ten warunek doprowadził nas do rozwiązywania nierówności kwadratowej, ale teraz już z niewiadomą p. Ok, czyli delta z delty. Teraz pożyczamy nowe współczynniki, może tutaj sobie podkreślę, żeby nie zgubić wątku, czyli minus szesnaście do kwadratu odjąć cztery razy cztery razy dziewięć. Delta z delty szesnaście, dwieście pięćdziesiąt sześć odjąć sto czterdzieści cztery, a to jest liczba sto dwanaście. Ok, szukamy jakiegoś rozbicia liczby sto dwanaście, żeby spierwiastkować w przyszłości. No to jest szesnaście razy siedem, czyli pierwiastek z delty z delty. No to już będzie cztery pierwiastki siedem. Dobra. Do rozwiązywania nierówności potrzebujemy pierwiastków, czyli P jeden równa się. Tak. Od razu uprościmy wszystkie współczynniki przez cztery, czyli P jeden. No i podobnie drugi pierwiastek, właściwie tylko różnica z plusem.
Ok. Mamy pierwiastki. No ale rozwiązujemy nierówność, więc musimy jeszcze naszkicować parabolę, która jest tutaj przedstawiona. Będzie to poglądowy rysunek wyłącznie z osią poziomą P. Współczynnik kierunkowy jest równy cztery, czyli parabola jest uśmiechnięta, ramionami skierowana ku górze. Kółeczko otwieramy, bo nierówność jest ostra. Tutaj oba te pierwiastki zaznaczymy. Tak, i interesowały nas wartości dodatnie. A plusy mieszkają tutaj. Ok, czyli taka suma przedziałów będzie nam zabezpieczała to, żeby były dwa rozwiązania. Nie precyzując jeszcze, jaki warunek muszą spełniać te rozwiązania. Ok. I to pożyczymy do naszej klamry, takiego zbiorczego przedstawiania warunków. Dobra. Warunek delta większy od zera jest równoważny temu, że P należy do przedziału. Tak, otwarty i tutaj suma. Ok, dobra. Mamy zestaw wartości parametru P, dla których istnieją dwa rozwiązania. Dobrze, musimy się zająć teraz tym trzecim warunkiem, czyli żeby te rozwiązania spełniały określone, określone cechy. Co tutaj było powiedziane? Każde z tych rozwiązań ma być mniejsze od P. x jeden jest mniejsze od P i x dwa jest mniejsze od P. No właśnie. My właściwie nie wiemy, co to jest za liczba P, nie znamy jej znaku, czy jest dodatnia, czy jest ujemna, czy jest równa zero. I ciężko nam będzie z tych postaci, tych nierówności coś tutaj wyłuskać. Już bardziej ciekawsza jest taka postać, kiedy no, będziemy mieli jakąś zależność w stosunku do zera, czyli jeżeli troszeczkę poprzekształcamy te nierówności, no to przynajmniej będziemy wiedzieli, że jakieś wyrażenia są dodatnie bądź ujemne, no to już zobaczymy. Czyli tutaj warto zawsze uzyskiwać gdzieś zero po prawej stronie. Czyli przerzucimy P na lewo, otrzymujemy coś takiego. I drugą nierówność. Ok. Czyli te warunki, że każde z rozwiązań jest mniejsze od P, są równoważne takim warunkom, że różnica pomiędzy rozwiązaniem pierwszym i P jest ujemna i różnica pomiędzy rozwiązaniem drugim i P też jest ujemna. Tak? Może gdzieś tutaj podkreślimy wyraźnie, to ma być, to jest ujemne na pewno I to też jest ujemne. Ok. Co nam to w szczególności powie? Że jak będziemy mnożyć dwie liczby ujemne, ujemna razy ujemna, no to otrzymamy liczbę dodatnią. No i to już od razu wykorzystamy. Pokażemy, że mnożymy te dwa wyrażenia. X jeden minus p razy x dwa minus p jest większe od zera. No właśnie. I czy to nam w zupełności wystarcza? Czy to jest taki warunek, który jest tutaj wystarczający? No niestety nie, bo z matematycznego punktu widzenia, jak mnożę dwie liczby dodatnie, to również otrzymuję iloczyn dodatni, tak? No to tutaj musimy dorzucić jakiś jeszcze jeden warunek, taki pomocniczy, bardziej zawężający, który nam powie, że no, używamy tych dwóch liczb ujemnych i tylko ich. No właśnie, co tutaj można zrobić? No możemy też tak standardowo ze wzoru Viety, często używało się takiej metody, że jeżeli jakieś równanie miało dwa rozwiązania ujemne, no to ich iloczyn był dodatni i to już zapisaliśmy, oraz ten zawężający warunek, że ich suma też będzie ujemna, bo suma dwóch liczb ujemnych jest zawsze ujemna, czyli ten drugi warunek, jaki tutaj będziemy mieli, to x jeden minus p dodać, czyli jako liczba ujemna, dodaję inną ujemną, no i tak czy siak mam liczbę ujemną. I ten warunek dodatkowy na sumę dwóch liczb ujemnych zawęża nam, ogranicza nam właśnie do tej sytuacji, kiedy mamy dwie liczby ujemne, bo ten warunek pierwszy zawierał też w sobie iloczyn dwóch liczb dodatnich, czyli nie był takim wystarczającym, nie był takim kompletnym. No ale połączenie tych dwóch warunków już powoduje, że mamy właśnie tutaj dwie liczby ujemne. Ok, po co się to właściwie robi? No gdzieś naturalnie tutaj muszą wyskoczyć te wzory Viety, tak? Na razie ich nie mamy widocznych, no ale możemy po prostu zrobić jakiś krok do przodu. Zajmiemy się taką nierównością. Skoro jest nawias razy nawias, to po prostu pomnożymy przez siebie każdy z każdym i otrzymamy taki iloczyn. Tak, tutaj będzie co? Dobra. No gdzieś w tym miejscu już ten wzór Viety się nam ujawnił na iloczyn pierwiastków równania. No nie mamy jeszcze wzoru na sumę. Tutaj coś są jakieś takie osobne składniki. Co możemy zrobić? No zredukujemy te wyrazy podobne w tym sensie, że wyłączymy p przed nawias. Tak? Spróbujemy coś zrobić po prostu w tym miejscu, żeby pojawiło się x jeden plus x dwa. No i tutaj wyłączenie z tych dwóch składników minus p przed nawias spowoduje, że w nawiasie ujawni się wzór Viety na sumę pierwiastków równania.
Ok, no i podmianka w takim razie. Iloczyn to jest c przez a. Suma to jest minus b przez a. No i pałęta się jeszcze p kwadrat większe od zera. Ok, a, b, c gdzieś sobie ściągę tutaj robiliśmy. Pożyczamy te współczynniki. I w konsekwencji otrzymamy co? P przez jeden odjąć p razy minus b, czyli przeciwny współczynnik do tego, który widzimy, no, czyli dwa p minus trzy przez jeden, dodać p kwadrat większe od zera. No i rozwiązujemy taką nierówność ze względu na p. P minus tu mnożenie przez jeden, dzielenie przez jeden niczego nie zmienia. No trzeba przez to przejść. Nie ma wyjścia. Redukcja wyrazów podobnych. Ok, czyli ten warunek na iloczyn dwóch liczb ujemnych spowodował, że mamy do rozwiązania kolejną nierówność kwadratową ze względu na p. No ok, chcemy znaleźć pierwiastki. No tu myślę, że warto wyłączyć minus p przed nawias. Otrzymamy p minus cztery większe od zera. No i z tej postaci już będzie łatwo wyłapać pierwiastki zero i cztery. Ok, musimy jeszcze z, zbadać położenie ramion paraboli. Tutaj mamy współczynnik kierunkowy minus jeden, czyli ramiona paraboli są skierowane ku dołowi, smutna parabola tutaj, ok. I mieliśmy wartości dodatnie, czyli ten przedział nas interesuje od zera do czterech. Mhm. Dobra. I druga nierówność do rozwiązywania z sumą dwóch liczb ujemnych. Tak. Możemy bezkarnie wymazać te nawiasy. Ok, no i gdzieś ten wzór Viety stworzyć sobie, tu skonstruować. Tak, minus b przez a. Co tam było? No, może jeszcze raz zapiszemy dwa p minus trzy przez jeden minus dwa p mniejsze od zera. dwa p minus trzy minus dwa p mniejsze od zera minus trzy mniejsze od zera. No właśnie, otrzymaliśmy zdanie, które jest prawdziwe, niezależnie od wartości parametru p, czyli p należy do R.
Ok. Co tutaj się dzieje? No dobra. Mieliśmy spójnik i, czyli mamy połączyć te obie odpowiedzi. Gdzieś tutaj może tak chwilowo w klamrze je połączę. Tak, ta i ta. One mają zachodzić jednocześnie, bo iloczyn dwóch liczb ujemnych jest dodatni, ale ponieważ iloczyn dwóch liczb dodatnich też jest dodatni, no to dodatkowo dorzuciliśmy ten warunek, że suma dwóch liczb ujemnych jest ujemna i to nam już w zupełności wystarcza, więc ostatecznie połączę te warunki. Ok, i to nam daje przedział od zera do czterech. Dobra. Czyli każdy z dwóch pierwiastków będzie mniejszy od p, jeżeli p będzie w zakresie tego przedziału od zera do czterech. I wracamy do naszej klamry takiej zbiorczej. Mhm. Dobra, tutaj znowu jest klamra, spójnik i. Jeszcze zaingerujemy dziedziną na p. No tutaj w tym pierwotnym równaniu parametr p nie podlegał żadnym działaniom takim ograniczającym, czy pierwiastkowaniu, czy dzieleniu przez, yy, dzieleniu po prostu. No to po bezpośrednio tutaj ta dziedzina nie wpływa jakoś znacząco, w ogóle właściwie nie wpływa na, tutaj na, na te przedziały, no ale formalnie też to podkreślmy, że badaliśmy. Ok, no i co? Spójnik i, klamra. Chciałbym jeszcze wiedzieć, jakie tutaj mamy liczby, żeby wiedzieć, gdzie one są w stosunku do zera i do czwórki, tak? Żeby łatwo było skonfrontować te wszystkie przedziały. No, szacowanko. Tutaj mamy liczbę około zero przecinek sześćdziesiąt osiem, a ta liczba z kolei to jest około, zerknę sobie, tylko trzy przecinek trzydzieści dwa. No już wiemy, gdzie jesteśmy w stosunku do zera i do czwórki. Ok, może zobrazujemy na osi P. P należy do R. O, taki duży daszek bez, bez początku i bez końca. P należy tutaj, no to wciśniemy. Trochę wyższy ten daszek z drugiego wiersza. No i największy daszek od zera do czterech. zero tutaj jest w stosunku do tej liczby, czwórka tutaj. Najwyższy daszek pionowy. No ok, i szukamy części wspólnej. Klamra była spójnikiem i. Dziedzinę pod P już też podpięliśmy, czyli odpowiedź w tym zadaniu P należy do takiej sumy przedziałów. Od zera do cztery minus pierwiastek siedem przez dwa. Tak. I kolejny przedział Ok. No i mamy ostateczne rozwiązanie. To takie rzadziej stos- rozwiązywane zadanie, ale na jakiejś jednej z matur z zeszłych lat takie zadanko się pojawiło. Nie jest tutaj taki jawnie wprost, nie ma takiej jawnie wprost mowy o wzorach Vieta, no ale gdzieś one tam potem wyskoczyły z jakichś przekształceń. Rozwiązane. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, proszę o łapkę w górę, komentarz. Zachęcam do zapoznania się do, z innymi materiałami na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć.